Drugie urządzenie z szafy serwerowej UPS. Zobaczcie, ile ten UPS tutaj ma wyjść. 9 wyjść. Tu prawdopodobnie jest w tym miejscu zasilanie. I tutaj co? To były akumulatory na pewno. Jeden akumulator. Czy to był jeden rząd i drugi rząd akumulatorów? Ciężko powiedzieć. Tak to wygląda. Czy tutaj jest transformator, czy dławik? To dopiero zobaczę. Może jakiś schemat będzie, bo jakąś tam w tej szafie jakaś dokumentacja została. Zobaczcie, ile tu jest tranzystorów. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, 8, 12 i tu też jest 4, 16. 16 tranzystorów. Jakieś przekaźniki, kondensatory. Aha, jaką on ma moc jeszcze? Tutaj o mocy nic nie ma, ale gdzieś było na obudowie. O, tutaj jest. Zobaczcie. Bezpieczniki. 2250 W. Tak to wygląda. <clears throat> Panel ten przedni był ściągany, więc postanowiłem go odłożyć tak, żeby się nie uszkodził.
Może teraz zrobimy taki numer, że może tak wam pokażę. Zrobimy taki numer i zmierzymy, czy to były osobne akumulatory. To powinno teraz piszczeć. Czy to były osobne akumulatory, czy te akumulatory, ale z tego co tu widzę, te przewody, te czerwone są blisko siebie i te czarne też są blisko siebie. Czyli najpierw czarne zobaczymy. Najpierw czarne. Tak, one mają tu przejście, czyli minusy są razem i plusy też są razem. Oj, to mi wyszło. Wyskoczyło. O. Minusy są razem i plusy są razem. Czyli to był jeden rząd akumulatorów w ten sposób i drugi rząd akumulatorów, ale było to połączone równolegle. Dobra, i pierwszą sprawę mamy załatwioną, czyli to był to akumulatory były połączone tymi przewodami równolegle. Ale teraz jakie napięcie na tych akumulatorach mogło być? No albo 12, albo 24. Jak tu teraz sprawdzić tą sprawę? Ale wiecie co? Ja mam taki akumulator. O, tego typu. I ja po prostu bez zasilania, bo boję się go uszkodzić. I bez zasilania to jest 18-woltowy. Bez zasilania do sieci, jeśli mu podam napięcie na te przewody, to powinna być jakaś sygnalizacja na tym panelu na tym panelu, na tych diodach. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj są diody. A tak wam pokażę. Tu są diody i przyciski. I teraz, jeżeli ja to podepnę i któryś tutaj przycisk przycisnę, no to powinna być reakcja na panelu sterowania. <clears throat> I tu już tutaj miałem, o, mam nawet już takie kawałki miedzi. Tu mam plus, tu w tym miejscu, a tu mam minus. I także tak to zrobię, bo boję się podpiąć pod UPS-a zasilanie, bo od razu będzie ładował tą baterię i tą baterię może mi uszkodzić. <clears throat> Muszę po prostu mieć tak na 100% stary jakiś akumulator, załóżmy 12V, i wtedy zobaczymy, czy to będzie ładować. Ale jeśli mu podam napięcie tutaj, nie zasilając go z sieci, to też powinna być reakcja jakaś na tutaj panelu sterowania. I na razie na tym tyle, na tych sprawdzeniach. Muszę dowiedzieć się, jakie tu akumulatory oryginalnie były włożone, o jakim napięciu, ale coś czuję, że koło 24 V. Chociaż to nie jest tutaj jakaś prawidłowość, że ja tak mówię po przekaźnikach, o tak, bo to może być różnie, tak, że widzę po przekaźnikach 24V, no to baterie raczej też, akumulatory raczej też 24V, ale to nie jest <clears throat> 100%. Czyli zobaczę tą osiemnastkę, jeżeli osiemnastka będzie chodzić, jeżeli będzie coś tutaj sygnalizować nam ten panel sterowania, to dopiero wtedy, a jeszcze zobaczę wentylator 48. No, także jeszcze inaczej jest zasilony, ale tak prawdopodobnie 24. 24 V ten akumulator, bo to jest dosyć duża moc i tak raczej 12-woltowe. Ja tutaj tego za bardzo nie widzę. Ale dobra, podepnę. Zobaczymy, co będzie się tutaj działo. Czyli tak, tu mamy plus z tej strony, czyli tu będzie czerwony, tu będzie czerwony, a tu będzie minus, a tu będzie minus. O, jakaś tutaj sygnalizacja była. O, coś tu się dzieje.
Wiatrak chodzi. Jakaś sygnalizacja jest. Jestem ciekaw, czy tu jakieś napięcie z tego wychodzi z tyłu. Tutaj w tym miejscu. Jak to sprawdzić? O, coś się wyłącza. Aha, może być małe napięcie. Dobra, może być małe napięcie. Jeszcze raz zobaczymy. Tak, coś tutaj mrygło. Wyłącza się. Czyli będzie 24 V prawdopodobnie. Że małe jest napięcie. I UPS się włącza i tak, żeby całkowicie nie rozłączyć, nie rozładować baterię, to on się rozłączy. Także już jest jakaś odpowiedź. <clears throat> O, w tej chwili. Może jeszcze raz zobaczymy. Coś tutaj smignie. 24-woltowy akumulator. Dobra, chyba na tyle dzisiaj. Więcej tutaj za bardzo nic nie mogę sprawdzić, dopóki nie będę miał jakiegoś akumulatora 24-woltowego. Ale coś to urządzenie wydaje mi się, że jest sprawne. Tylko trzeba go przetestować przy takim akumulatorach, które powinny tutaj być. Może się dowiem, jakie oryginalne w ogóle były. No ale też na dzień dzisiejszy mi to ten UPS nie jest potrzebny. I tak to wygląda. Czyli dobra, no dobra, drugie urządzenie, które sprawdziłem i I teraz co dalej? Zastanowimy się, co dalej z tym urządzeniem. Czy je gdzieś wykorzystam, czy coś z tego urządzenia ktoś będzie miał użytek. No, ale takie tak jak widać, 9 wyjść komputerowych tutaj na zasilanie. Skrzynka na baterię akumulatorową. Tu w tym miejscu. Tutaj na pewno jest taka szuflada gdzieś. Jeszcze muszę zobaczyć w tej szafie, bo szafę całą wstawiłem, a wyciągnąłem tylko te dwa urządzenia, czyli komputer wcześniejszy i teraz ten UPS. No dobra, nie będę przedłużał. Widzicie, jaka jest spora maszyna. Dzisiaj się to troszeczkę inaczej robi. Zalane wszystko w plastiku. Tu jeszcze są rzeczy takie, które są, że tak powiem, do naprawy, bo takie, które są zalane i SMD to już całkiem, całkiem jest jednorazówka raczej. Dobra, pozdrawiam. Do następnego filmu.